Wiesz, jak będzie. Studium złapie powietrze, otwierając skrzydła. Nie polecę, słowa są wiatrem, by schnąć na ustach wiecznie, choć moje bywają żartem. Z tego niekoniecznie. Mogę nie ustać dłużej, choć dla paru ujęć z bliska tłumię w sobie próbę wyjścia.
Wyjścia.
Sam się gubię, miałem już nie mieć złudzeń, a mam twój numer, pustkę w myślach, boję się, że nie zrozumiesz.
Nakło drwy w posadach, Nakło!
Nakło!
Ziemia drży w posadach, hej, Nakło! Ziemia drży w posadach, hej, Nakło! Ziemia drży w posadach, hej, Nakło!
Ziemia drży w posadach, hej!
Nakło!
Ziemia drży w posadach, hej! Ziemia drży w posadach, hej! Ziemia drży w posadach, ej, Paulo!
Ziemia drży w posadach, Ziemia drży w posadach, Ziemia drży w posadach,
Ej, Paulo! Ej, Paulo! Ej, Paulo! Ziemia drży w posadach, ej, Paulo!
To zróbcie!
Tak, Nakło hałas, hałas, ręce w górę! No i kurwa machamy tymi rękami, no.
Zwolnimy trochę. Mam nadzieję, że chociaż część z was kojarzy.
Znowu.